Dobra, widzowie, dzisiaj gramy w Dead Railsy. Lecimy szybko do lobby. To będzie sigmowa wyprawa.
Mieliśmy jedną nieudaną próbę, mieliśmy jedną nieudaną próbę na test, ale
Idę sprawdzić złoto, szybko, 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 szybko.
No nie.
ja, ja idę węgiel kupić już.
Jezu. Dobra, kupujemy węgiel za cały nasz hajs.
No nie cały węgiel, nie tylko węgiel.
Tak, nie pamiętasz, co się ostatnio stało.
Dobra, ale nie wykorzystuję całego.
Bo trzeba trochę przyczepić do tego. Trzeba trochę przyczepić do...
Aha. Czyli graliście beze mnie.
Raz.
Raz, raz graliśmy razem.
No i raz grałem, i raz grałem, graliśmy bez ciebie.
A raz... Tacy właśnie koledzy. Tacy właśnie koledzy.
No.
Ile macie tego węgla?
Eee, cztery chyba. Dołóżmy dwa do środka.
No czekaj, to... To, no, tyle wystarczy, tyle starczy, tyle starczy. O, dobra. Tylko tutaj możemy zapomnieć o tym.
No to...
Tu.
No w sumie tu.
Jest dobrze.
Lecimy na wyprawę. A jeszcze nie, ja jeszcze nie, nie, już nie mam niczego. Tylko trzeba to przyspawać.
Z, z, no, zweldujcie to. Kto kieruje?
Dobra.
Wszech nie ja.
Lecimy. Ciuch, ciuch.
Jeszcze papier, paper, paper.
A no jeszcze papiery można, trzeba wziąć.
A po co?
No bo to można dodatkowo palić tym, w razie czego.
A, no to ja też biorę.
Ale albo, albo można z tego zrobić po prostu zaporę antyzobiakową.
Ale to nie wiem, czy nam się udało kiedykolwiek zrobić to z zaporą. Ale dobra.
A jak będziecie wszystko blokować, to nie wejdę.
Możemy tył zblokować, zobacz. We weźmy to i zblokujmy tył.
Wiesz, od boku też nie wejdzie.
No ale od boku rzadziej, rzadziej wejdą niż... No i patrz, wystarczy tutaj tylko czekać.
Dobra.
To bardziej bym dał... Czekajcie, już to ustawię.
Tylko my też musimy wejść.
Dobra, jedźmy już.
Dobra.
Teraz można wejść tak.
I teraz już oficjalnie.
No, jest dobrze.
Ciuch, ciuch.
Zaczynamy.
Jesteśmy w Meksyku.
Ej, chwila.
Mexico.
Czyli jak podskoczę, to mnie nie, to mnie nie weźmie.
Weź, no, nie gwarantowałbym tego.
Nie, bo...
Zatrzymujemy się.
Ale jestem zabl... Ale mnie to zablokowuje, więc...
O, bandaż!
Ja...
Tak! Widzę tam bandaż.
Ej.
Będziemy potrzebować... Czy to jest coś innego?
Nie wiem.
Tak, to jest bandaż.
Bandaż.
Saddle! Jest, będę miał konika. Będziemy mieli w sumie.
Można wziąć? Nie, nie można wziąć.
Weź ten bandaż i próbuj, spróbuj go nie używając zanieść do tego.
Eee, schowałem. Schowałem.
No w sumie. <clears throat> Jak ktoś zginie, to weźmiemy mu i go odrodzimy.
No, a co, chwila, to odradza?
A jeśli ty zginiesz, to słabo.
To odradza?
Tak, jak jest ragdoll, to możesz odradzić.
To czekaj, czekaj chwilę, bo ja to mogę próbować.
Przyspawajmy go tu.
No, no, jest dobrze.
Czemu ja się ślizgam po tym? Dobra, never mind.
Bo lubisz?
Jedziemy dalej.
A ta, tą linę też, no, zespawana jest. No, jest dobrze.
Może za każdym razem jak jadę, to będę tak robił.
Jest do sprzedania. E!
Myślę, że I P spadł.
Powie- mówcie mi, jeśli będą jakieś z przodu te...
Leci, bandycin! Jedź, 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 bo my nie mamy szansy.
O kurde. Ej, bo my nie mamy pistoletów. Nie mamy pistoletów.
Nie mamy szans, nie mamy szans. Ja się chowam.
Nie ma.
Pistoletów na razie
Ja się chowam.
Mogłeś, mógł, mogłeś mówić, że się chowa w środku, bo ja zaraz umieram.
nie mamy, więc szans z nimi nie mamy. Nie, nie dogonią nas.
Już, już jakby ja się nigdy nie chowałem, ale też się chowałem, bo nie miałem pistoletów.
A dobra, a ja się lekko to nie. To jest okej.
No. Trzeba zaraz dodać trochę smrodków, ale nie no, dodamy jak po prostu nam się skończy kompletnie.
Dobra, to
No, a, mamy,
Tam jest coś, coś...
jeśli będzie noc, jeśli będzie noc,
mamy, mamy jakiś,
Znaleźliśmy miasto?
będzie mało zombiaków, jedna osoba siedzi.
mamy jakiś budynek na lewo. Mamy jakiś budynek na lewo. Ale tam są zombiaki, ja, ja zostanę tu, bo ja mam mało. Ja mam mało H P.
No. Ja, ja i Peg ich pobijemy.
Bierz go na fuela.
Mogę iść tu.
Ta, na opał.
Jest ich tam więcej?
Jest jeden jeszcze zombie. Poczekamy na ciebie przy następnym budynku.
No. No.
Yy.
A tutaj nic nie będzie raczej. No to jest trading. O, trading post, tak! Posprzedajmy, posprzedajmy tutaj rzeczy. Te wszystkie koła i to wszystko.
Ale... Okej.
O, to się przyda, Silver Cup.
Linę, linę też wziąć?
Ta. Ej, bo już się noc robi powoli, szybko. Musimy to sprzedać i lecieć.
O Boże, no faktycznie. Nie mogę tej liny wziąć, nie wiem, o co chodzi.
Musisz unweldować ją.
Jest zaunweldowana. Schowałem po prostu do sakiewki i ją tam wyciągnę. I problem rozwiązany.
Szybko chodźmy.
Ja to idę, ja, ja to idę tylko sprzedać, nie?
Biegnę, biegnę, biegnę.
No. Już idą. Już idźcie na ten. Idźcie szybko na ten, zbierajcie pieniądze.
Il, ile macie pieniędzy?
Ja mam siedemnaście dolców.
Nie wiem, chodźcie, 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 chodźcie.
Ja mam pięć.
Dobra, na razie to nieważne.
Ej nie, póki nie jadą, to nie może, no to nie marnujmy na tego. Nie? Póki nie idą zombiaki, to nie marnujmy fuela.
No.
No może, no. no, no.
To czyli to po prostu zostajemy, tak? Na razie.
No.
Ej, bo ja mam, ej, dobra, ja mam strasznie dużo przedmiotów, ja mam dziewięć przedmiotów aż.
No to je wywal.
No to idźcie czy coś, no.
Albo sprzedaj.
No.
Ale, ale ja nie widzę nic. Ja nic nie widzę prawie.
Idą, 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 idą!
O, o kurde.
Jedź, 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 jedź.
Wa wlazło!
G G.
Nie!
Odganiam to coś. Zeskoczyłem i teraz ma, ma fokusa na mnie.
Nie mi!
No.
Poczekajmy, aż będzie dzień, to może w dzień zniknie.
No a co jeśli się zrespi więcej?
Spróbuję to walnąć raz.
Ej, dobra, Patryk, ty jedź, a Macio my spróbujemy wsiąść na górę.
Dobra.
O, kolejny, kolejny.
Nie, ja go biję i on się nie rusza.
Kolejny!
Ja go...
Wsiadaj!
Nie. Macio, wyrzuć bandagi, ban...
Nie mnie, dobra.
Macio, bandagi wyrzuć.
No to ja uciekacie przede mną, no to co ja mam robić? G G.
Wrócimy, wrócimy w dzień. Już piąta, jest już piąta, błagam, dzień. Gdzie jesteś, Ipek?
Na górze jestem.
Na, na, na dachu.
Dobra, jest, jest, wracaj, wracaj do tyłu, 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 tyłu. Tyłu, jedź, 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 do tyłu.
Dobra, biorę bandaża i idę.
A tu trzeba kupić, nie? Dobra, poczekaj, to ja sobie posprzedaję, ty idź po Maciusia jak chcesz.
Następnym, następnym razem nas miał...
Jak jak chcę, ja idę po niego. Nie ma jak chcę.
Następnym,
Ej,
Trzeba uratować kolegę.
następ,
auto!
ej, następnym razem e, może zróbmy tak, że jedźmy po prostu jakby będzie noc.
No.
E, jak wilkołaki będą szły, to nam nie wskoczył wtedy.
Siema. Teraz jak to się robi? Pyk. Pick up. Bandage. Revive. Dobra. Masz tutaj swoją sikierkę obok.
Żyję teraz? A ja teraz nie żyję. O, żyję. Jestem w podłodze, fajnie. I nie mogę wyjść. O, dobra, jest to.
Dobra. E, musimy... Tu jest taki z- budynek z zombiakami. Porobimy go i weźmiemy lucik jeszcze przy okazji.
Ja czekam na was, ja nie jadę do was.
A, a gdzie jest pociąg? Ja myślałem, że,
A, długo przed nami.
Ja jestem w pociągu.
ja myślałem, że wracać się do, do tyłu, nie?
Nie da się nim cofać.
Aha, dobra. Po prostu je zabijemy, tak łatwo będzie.
Chyba je bije. Będzie dobrze, jeśli je bije. Ta, jeden leży. Ty już bijesz chyba teraz ciało. Nie, dobra, leżą.
Nie, jeszcze jeden jest.
Kurwa, ich jest więcej. Leż.
Dobra.
Pyk, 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 pyk. Wszystko po prostu wciągnąłem praktycznie.
Pyk, pyk, pyk.
Kurde, no.
Mam trzy rzeczy. Jak będzie noc, to po prostu jedziemy.
To poprzy-, poprzyczepiajmy tych chuj na bok pociągu.
Eee, takie słownictwo, nieładnie, nieładnie.
Ja ich już tutaj zacznę przyczepiać. Dobra, jedziemy.
No, ja ich poprzyczepiam.
Przyczepisz?
Trochę brzydko.
Ciuch, ciuch. O, zombiak utchnięty. Uuu, aparat! Siekiera!
Ile my tu rzeczy mamy?
Mam tomahawk! Ej, mam dla ciebie saddle, ty będziesz miał też konia.
Okej.
Coal! Ty idź już z powrotem.
No węgiel znaleźliśmy.
Ej, bo tu jest płonące miasto.
Nie, ja też tam idę, bo ja...
<gasps> Kościół tam jest! To może być kurcybalec chyba. Ej, to ja idę już w stronę... Dobra, to ja to sprzedam. I, i chyba Ipek miał rację, niech osoba, co ma najwięcej hajsu, sobie zbiera.
No. A jak ja tam na przykład sprzedam, to ty możesz to zebrać?
Ta.
To sobie idźcie na chmarę zombiaków, ja sobie poczekam. Z chęcią.
Dobra, ej, nie da się tego sprzedać.
Bez pilotu, bez pilotu, bez pistoletu się nie
Robimy sobie zdjęcie później.
No.
ruszam.
No to...
To ja to, ja to biorę.
No to jak sprzedamy dużo...
Plus jest już dziewiąta.
No, lepiej po prostu.
P M.
O, o.
No, lepiej iść, lepiej iść.
Ej, bo mnie stać na rewolwer zaraz. Już mnie stać. Prawie.
Okej, ale później...
Kurwa, gdzie noc.
A wiesz, a, a, a wiesz na co mnie stać?
Podjedźcie, podjedźcie.
Na noc.
Kupuję rewolwer i idę już.
Nie, bo ja tego nie zwelduję. Ja aparatu nie zwelduję. Dobra, zweldowałem, udało mi się.
Okej.
Sprzedajesz to wszystko?
Idę, idę, idę.
Węgiel bierz szybko. Szybko.
Słyszę już wilki.
Chodźmy na górę, na wszelki wypadek.
Dobra, zweldowałem węgiel. Możemy jechać.
Dobra, nie idziemy, nie idziemy jednak na górę.
Mam sześć strzałów w rewolwerze. Myślisz, że...
Tylko że ja się boję, że mnie znowu...
No, pa ile tu zombiaków?
Ja się
Pa ile tu
Jezus Maria.
boję, że mnie...
zombiaków?
Ja się boję, że mnie tak znowu wywali na prawo.
Kurde! Znowu mnie prawie wywaliło na prawo. Dobra, ja pójdę do ko- kokpitu.
Nie, tak samo.
Ale mi się trzęsie łapa.
O miasto. W mieście można coś nas zaatakować? Chyba nie.
Chyba do miasta nie we... Nie wejdą. Jezus Maria, telepie mnie lewo, prawo.
Co to?
No mnie tak samo właśnie.
Co to?
Co?
Ej, co mi stało na drodze? Widzisz tego chłopa?
Wampir. To był wampir.
Aha. Ej, stajemy czy jedziemy?
Możemy chyba...
Jedziemy może chyba.
Nie, stajemy, pa. O, o kurde.
Stójmy. To są, oni mają tutaj wieżyczki, oni napierdalają do tych y, zombiaków, co próbują wejść.
Ej, bo, ej, ej, bo ja nie wycofam, a jestem poza.
Dobra, może być, może być. Oni strzelają do wszystkiego, co przychodzi.
Ej, ej.
To.
Chłopie, coś...
Sprzedajmy tutaj zombiaki?
Coś się koło mnie zrespiło.
No bo się respią tutaj, po prostu chodzi o to, że one giną od razu.
No wiem, ale... Ale my jesteśmy tylko w kabinie.
Spróbuję sprzedać tomahawka.
To to.
Ej, dobra, nie możemy tu na długo zostać.
Bo to ma amunicję w sobie.
Ej, bo jak giną tu, ej, bo jak giną tutaj rzeczy, co wchodzą, to możemy tutaj farmić przez ciała w nocy. A wampira możemy, można sprzedać przez za długo, za dużo.
Yy, no nie, no, ma, no nie, bo mają po osiemdziesiąt, po osiemdziesiąt osiem tych mają.
I mi się wydaje, że...
Ammo.
Valuable! Wampira można sprzedać chyba.
Mhm.
Dobra, sprzedajemy je.
Ja go przyczepiłem.
Ale wampiry są valuable podobno, może, może sprzedać. U szeryfa?
No.
Myślisz, że można ich odłożyć?
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
Nie. Dzień już się robi chyba.
Jeden jest, przy, jeden jest przyczepiony do nas na ten.
Kam...
Ile?
Za, ej, za piętnaście aż.
Ej, dobra.
Ej, kup dwa bandaże.
Okej. Ej, no w sumie przydadzą się bandaże.
Mhm.
Za ile jest bandaż jeden?
Yy, zobaczę.
Nie, zebr nie zebrałeś tego. A, dobra, zebrałeś.
Czekaj, nie, medyk. Gdzie jest medyk? Ile, ile, za ile jest jeden bandaż?
Po dziesięć jest. To kupuję jeden.
Ja też kupię jeden.
To ja kupię też jeden. Będziemy mieć na każdego. Jak każdy zdechnie.
Nie no, ty nie kupuj, ty nie kupuj, ty nie kupuj.
A, dobra.
Albo w sumie, albo nie wiem, no to chcesz.
Nie wiem, bo on to później tak wyda na siebie wszystko, więc wolałbym, żeby kupił.
Nie wydam na siebie.
Wydasz.
Nie wydam.
Dobra, ja to przyczepiam tu do tego, do środka.
Musimy sobie zrobić zdjęcie.
Take photo.
Czekaj! Szybko!
No. Z, z, z złej strony chyba stoimy.
No thanks. Jeszcze raz.
Czekaj, nie!
No co ty robisz?
Nie, bo kamera jest z tej strony, zobacz. Obiektyw jest z tej.
No tak.
Chodźcie, szybko.
Pięć, nie, trzy, dwa, jeden.
O, safe. Teraz wy.
Okej.
Save. A, tu ja...
Teraz ja.
A, to tak słabo się trochę robi.
Teraz ja.
Ja już wiem o co...
Bo ja się nie umiem ruszać.
Ja już wiem, jak to się dzieje. Ja już wiem, o co chodzi w tym. To ja teraz muszę zrobić lepsze.
Save. Ślizgam nim.
Dobra, może być.
Teraz tu u mnie jest.
Trzy, trzy zombiaki. Trzy zombiaki.
O kurde, ile zadaje ten rewolwer?
Ty już rewolwera marnujesz?
No bo mam do niego ammo.
Dobra. Uuu, lala, co to? Golden! Uuu!
Co?
Golden, nie wiem, jakiś zegar. O, widzisz? Golden Watch.
Golden Watch.
No. Dobra, jedziemy. A, jeszcze te zombiaczki.
To ja steruję zombiaki. A.
Ja to bo coś wyrzuciłem. Dobra.
Następnym razem sprzedajmy je, albo nimi palmy, jak się nam skończy paliwo zamiast fuela. Znaczy wiesz, zamiast coal.
No ja, ja bym zostawił chociaż jeden koło.
Coal.
Koło.
Chodźmy.
Macie łap. O kurde, nie, mój zegarek!
Jezu. Nie wyrzucajcie niczego już ze sakiewek.
To
Mój zegarek będzie drogi. Konik!
Horsey. Zakładamy mu?
Nie bierz go.
A.
jakby, jakby co to to jedno siodło jest moje, nie wiem, czy ja je mam w sakiewce, czy nie.
Stop!
No wiem, wiem, widziałem. Pomóc?
A tego, a tego koń, konia nie bierzemy?
On go chyba nie da się wpakować na to.
O, to szkoda.
To jest.
Ale możemy spróbować, ale, ale możemy spróbować zawsze, nie?
W środku jest jeszcze jeden. Ej, on jest jakiś inny. On ma inną twarz.
Mamy tylko newspaper w środku.
No i tak się opłaca.
Boże, jakie glitche.
Ej, bo już jedna część tego jest w pełni zombiaków.
O, dobra, to biorę.
Poweldujcie wszystko.
Wiem.
Spaliłeś zombiaka? Dobra, to spalmy je w sumie. Ej, bo noc się robi. Wszystko zweldowane
No.
Dobra, jedź, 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 jedź,
jest?
Jeszcze, nie, nie jest wszystko zwolnowane.
jedź.
Koło, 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 szybko, koło.
Jest już. Y, ciała zombiaków nie są.
Które?
O, jedno spadło tylko, ale jedno tylko.
O.
Nie, nie, nic do stracenia. Nie!
O kurde, ja spadłem.
Szybko, bo zaraz wilki nas zaatakują.
Nie. Biegnę, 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 biegnę.
I już idzie coś.
Jedź!
Dobra, jedź, on jest.
Skak, skacz, skacz.
I pi, na, na shift locku przez to, przez szpary przejdź.
Nie. Polecę.
No ja też spadłem teraz.
Ojej, macie, dawaj go.
No, jakoś musimy. Jak będziesz miał mało H P, to się zamienimy, bo on, bo on spada.
Jedź, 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 jedź.
Jedź.
Dostał, już prawie leży, już prawie leży.
No jedź, jedź. Kolejny.
Jedź. Na
Kurwa, jadę, jadę, jadę.
Dobra, jedź.
low H P, no już kolejny jest.
Dobra, żyjemy, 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 żyjemy.
Dobra.
Dobra.
Jedź.
Ale jeden kurde.
Schowaj się do, schowaj się do kokpitu, bo wypadniesz.
No.
Idę.
Jezus Maria, to była stresująca noc. Kurwa, jeszcze bandyci!
Mhm.
Wywalono w nich, rozjechaliśmy ich.
<laughs> Ej, jeden został, rzeczywiście został rozjechany.
No. Ten następny wilk.
Jedź, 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 nawet się nie zatrzymam. Mam um, empty.
Kurwa, dokładajcie, dokładajcie, dokładajcie!
Ale co?
No bo mamy empty!
Ale... Jak...
Nie możemy się ruszać! Dołóżcie!
Gdzie to, gdzie to poleciało?
Szybko!
Co się stało? No, ja też umieram.
Leży! Gdzie ty jesteś?
No to umarłem, no.
Kurwa.
Nie wiem, dołóż.
Nie mogę! Nie, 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 nie! Aj.
Nice try.
Nice try. Znowu gramy?
No.
Czy ja wiem?
Mm.
Kurde, słabo nam poszło.
No.
A nie, nie. Jednak lepiej niż myślałem.
Jest, jest, jest okej.
Można dać play again with the same team, ale dobra, nie.